Dobra, ale czy możemy pogadać o Wayne Rooneyu? Bo jak mogliście ostatnio usłyszeć, został on ponownie zwolniony ze swojego klubu, tym razem z Plymouth Argyle. I jak tak sobie spojrzymy w jego profil trenerski, no to nie wygląda to dla niego najlepiej. Nie rozumiem, dlaczego w ogóle kluby chcą go zatrudniać. Jego średni czas spędzony w danym klubie wynosi mniej niż rok. Nie najlepiej to wygląda. A jak spojrzymy, jakie kluby trenował, no to zaczął od bycia tymczasowym trenerem Derby County, które ledwo się utrzymało wtedy, żeby w następnym sezonie spadło z Championship. Potem poszedł do Ameryki, okej. Raczej bym nie analizował tego okresu, żeby wrócić z powrotem do Anglii, spaść z Championship, tym razem z Birmingham, żeby potem pójść do Plymouth Argyle, z którym jakby został do końca sezonu, to pewnie również by spadł. No, nie rozumiem tego, no ale jak spojrzymy sobie jeszcze w średnie punkty, no to nigdy nawet nie przekroczył progu jeden przecinek pięć na grę. To nie jest jakiś wybitny wynik. Dużo też o tym mówi, że cała złota generacja Anglików no praktycznie nie radzi sobie w funkcjach trenerskich. Wayne Rooney ma dwadzieścia pięć procent zwycięstw jako trener. Fatalny wynik. Ale myślę, że mimo wszystko, skoro ma ten status legendy, to i tak znajdzie zatrudnienie nawet w tym sezonie jeszcze w jakimś klubie w Anglii. No i obstawiam, że historia potoczy się tak samo, czyli albo ledwo się utrzyma, albo spadnie z ligi. Nie wiem, dlaczego <laughs> ludzie się nabierają na umiejętności kogoś, kto ich nie ma. Dajcie znać w komentarzach, czy słyszeliście o Wayne Rooneyu i napiszcie, gdzie waszym zdaniem wyląduje. A jeżeli się spodobało i chcielibyście zobaczyć więcej tego typu kontentu, to zaobserwujcie.